ZumiWideo prezentuje.
Niepowtarzalny wystrój, wyjątkowa atmosfera i wyśmienity smak piwa? Zapraszamy do restauracji Browar Grodzka 15 w Lublinie. Położone w centrum miasta browar i restauracja mieszczące się w XVI-wiecznej kamienicy to doskonałe miejsce na spotkanie w gronie przyjaciół, biznesowy obiad czy kolację tylko we dwoje. Dumą naszego lokalu jest własna warzelnia produkująca trzy gatunki piwa: jasne, ciemne i pszeniczne. Trunki można zamawiać także na wynos. Dodatkową atrakcją są piwa sezonowe. Dzięki pomysłowym rozwiązaniom architektonicznym nasi goście mogą obserwować proces produkcji. Zajmujemy się też kompleksową organizacją przyjęć oraz imprez, a klientom oddajemy do dyspozycji 5 kondygnacji ciekawie zaaranżowanych sal.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.